Rozmowa w RMF FM.
Gościem Marcina Zaborskiego będzie szef IPN-u Jarosław Szarek. Na Placu Trzech Krzyży w Warszawie zaczyna się właśnie manifestacja sympatyków Prawa i Sprawiedliwości, która ma uczcić ofiary stanu wojennego.
Tłum gęstnieje z każdą chwilą. Na miejscu jest nasz reporter Patryk Serwański. Witamy serdecznie.
Jestem. Dzień dobry.
Patryku, jakie hasła widnieją na transparentach?
Brawo Prawo i Sprawiedliwość, Boże błogosław rząd i prezydenta, bronimy godności Polski. To tylko niektóre z haseł. Są też biało-czerwone flagi i nazwy miast od Kraśnika przez Kraków i Poznań, skąd przyjechali sympatycy Prawa i Sprawiedliwości. Są dwa cele manifestacji. Upamiętnienie ofiar stanu wojennego, ale także kontra wobec Komitetu Obrony Demokracji i partii opozycyjnych.
My po tośmy przyjechali, żeby wspomóc rząd, wspomóc naszego premiera, naszego prezesa.
Wśród manifestujących przed chwilą spotkałem byłą tłumaczkę Lecha Wałęsy, która stwierdziła, że po latach ich drogi się rozeszły, dlatego dzisiaj wspiera Prawo i Sprawiedliwość. Do tłumu dołączają kolejne osoby. Wszyscy czekają na przemówienie Jarosława Kaczyńskiego, które za 15 minut. Z Warszawy Patryk Michalski.
Pozostajemy w stolicy. Strajk obywatelski rozpoczyna się właśnie przed siedzibą Prawa i Sprawiedliwości. Na ulicę Nowogrodzką dotarł nasz marsz Komitetu Obrony Demokracji. Bierze w nim udział kilka tysięcy osób.
Sytuację na miejscu śledzi nasz reporter Michał Dobrołowicz. Michale, W czasie marszu doszło do incydentu.
Witam ponownie.
Jakiego?
Tak, z budynku obok stacji metra Centrum ktoś rzucał w uczestników marszu KOD-u torebkami z wodą. Kordon policji cały czas pilnuje biorących udział w tej manifestacji. Jej uczestnicy podkreślają, że nieprzypadkowa jest data protestu, 13 grudnia.
13 grudnia, stan wojenny, byłam internowana, od strachu się najadłam i nie chciałabym, żeby nasze dzieci przeżyły to jeszcze raz. A taka możliwość istnieje, jeżeli będzie tak dalej.
Widzę, że końcówka marszu dociera teraz przed siedzibę PiSu przy Nowogrodzkiej. Protest w tym miejscu potrwa godzinę.
Ruszyły pociągi z Poznania. Kolejarze naprawili system sterowania ruchem, który przez 5 godzin odmawiał posłuszeństwa.
Nasz reporter Adam Gruczewski jest na dworcu Poznań Główny. Adamie, kiedy sytuacja może całkowicie wrócić do normy?
Najwcześniej w nocy, bo jeszcze przed chwilą niektóre pociągi miały 400 minut opóźnienia. Te najbardziej spóźnione wysyłane są teraz z Poznania Głównego w pierwszej kolejności. A ludzie słuchają komunikatów i wpatrują się w elektroniczną tablicę z nadzieją, że to ich pociąg zostanie za chwilę wywołany.
Już powinnam dawno temu ruszyć.
Jak bardzo?
Tego nie wyszło. 15 po trzeciej.
Kończy się cierpliwość, czy jeszcze trochę pani jej ma?
Już kończy się.
Kończyć mają się też jednak problemy pasażerów, które trwają tak naprawdę w Poznaniu już trzeci dzień. Zmiana rozkładu jazdy, testowanie nowego systemu, awaria małego węzła pod Poznaniem i dzisiejsza duża usterka. Już dużo czasu i nerwów kosztowały podróżnych.
Już prawie 3 minuty po
Poznaniu. Czas na popołudniową rozmowę w RMF FM. W studiu Marcin Zaborski, jego gość. Witamy serdecznie.
Witamy.
Dobry wieczór. Prezes Instytutu Pamięci Narodowej, dr Jarosław Szarek. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór państwu.
Degradacja, przynajmniej zapowiedź degradacji Wojciecha Jaruzelskiego i Czesława Kiszczaka to może być symbol tej 35. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. Szef MON mówi, podejmujemy kroki prawne. Popiera pan te działania?
Tak.
Dlaczego?
Czy to jest <clears throat> wyraz zadośćuczynienia milionom Polakom, którzy byli przez dziesiątki lat w PRL-u niewoleni, marzyli o wolnej Polsce. 13 grudnia te ich marzenia zostały w tak brutalny sposób zdławione. Twarzą stanu wojennego twarzami byli generał Jaruzelski, mam nadzieję, że już krótko, jak również
Jeszcze pan mówi generał.
Czesław Kiszczak. Ale to by było, że
Liderzy SLD podzieleni. Krzysztof Janik w tym studiu mówił dzisiaj, nie będę bronił stopnia generalskiego Wojciecha Jaruzelskiego, ale już na przykład Leszek Miller mówi tak, generał Jaruzelski zawsze będzie generałem na kartach polskiej historii, a Włodzimierz Czarzasty, generał Wojciech Jaruzelski, były prezydent kraju, stopnie wojskowe zdobywał w czasie II wojny światowej, idąc szlakiem pierwszej armii Wojska Polskiego.
w czasie II wojny światowej Wojciech Jaruzelski nie był generałem, natomiast później te stopnie wojskowe zdobywał jednak w trochę innych okolicznościach. Między innymi ma w swojej karierze rok 68 zdławienie jako szef MON-u Praską Wiosnę, czyli wolnościowy ruch naszych sąsiadów z południa. Jedna z bardziej hańbiących operacji, w którym uczestniczyło Ludowe Wojsko Polskie. Potem 70 rok, już nie wspominając, grudzień 70 roku, strzały na Wybrzeżu, nie wspominając o wcześniejszych powojennych akcjach tłumienia, uczestniczenia w działaniach przeciwko podziemiu antykomunistycznemu, niepodległościowemu.
Profesor Antoni Dudek pytał dziś w RMF FM, a co z generałem Siwickim albo generałem Janiszewskim? A może wszyscy członkowie Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego? No i wtedy, jak mówił profesor Dudek, żyjącemu Mirosławowi Hermaszewskiemu trzeba byłoby odebrać stopień wojskowy.
Na razie padła propozycja wobec tych dwóch nazwisk i na razie zatrzymajmy się na tym.
I jako historyk rozumie pan, dlaczego generał Siwicki na przykład nie jest w tej grupie?
Rozumiem, ponieważ, no, jak mówię, symbolami szeroko znanymi opinii publicznej są te dwa nazwiska.
No.
Czesław Kiszczak i Wojciech Jaruzelski.
Kiedy mówimy o symbolach tej 35. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego, no to drugim mogą być pewnie manifestacje, które są właśnie teraz na ulicach Warszawy. Z jednej strony manifestacja KOD-u, z drugiej strony kontrmanifestacja i teraz protest czy demonstracja Prawa i Sprawiedliwości. Podoba się panu ten sposób pielęgnowania pamięci o stanie wojennym?
Żyjemy w wolnej Polsce i każdy ma prawo do wyrażania swoich poglądów, do manifestowania.
Inną kwestią jest, czy wszystko wypada. No ale to już jest, każdy sobie może sam odpowiedzieć na to pytanie.
A pan jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej przygląda się tym manifestacjom i widzi z jednej strony hasło Stop dewastacji Polski, precz z komuną. Z drugiej strony na kontrmanifestacji wobec tego, co zorganizował KOD, hasła Cała Polska z was się śmieje, komuniści i złodzieje, polscy zdrajcy, pachołki Moskwy, Targowice. A dziś 13 grudnia.
No tak, no to jest efekt tego, że przez tyle lat nie osądzono między innymi sprawców stanu wojennego. Fałszywie uważaliśmy, czy pewne środowiska uważały przez wiele lat, że gdy nie będziemy podejmować pewnych tematów, że nie będziemy nad nimi dyskutować, to zapomnimy o nich. To były lata 90., te hasła wybierzmy przyszłość. Dzisiaj ta przeszłość z jeszcze większą siłą wróciła. Nie ucieknie się od pewnych kwestii historycznych, od ocen, od osądów.
Ale patrząc na te manifestacje, ten 13 grudnia, do tego wracam, nie ma pan kłopotu z tym, że to wszystko dzieje się dzisiaj, w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego.
I stąd no dzieje się, no więc ja nie zabronię demonstracji. No to takie są emocje. Jak mówię, żyjemy w wolnej Polsce.
I wyobraża pan sobie, panie prezesie, wspólne obchody 100.
Dzisiaj jest
rocznicy odzyskania niepodległości w 2018 roku?
trudno mi sobie to wyobrazić.
A co musiałoby się stać, żeby to było możliwe?
Jednak myślę, znaczy nigdy nie było tak. Ja bym też nie przesadzał.
Czyli pomysł prezydenta Dudy jest utopią?
Nie jest utopią, jest pewnym, prezydent ma reprezentować całe społeczeństwo, nie tylko swoich wyborców, więc ja rozumiem takie gesty i marzenia pana prezydenta. Natomiast rzeczywistość jest inna. Zawsze byliśmy podzieleni. Nawet w czasach Solidarności nigdy nie stanowiliśmy jedności. Solidarność nawet nie była monolitem. Wracając wcześniej, czy czas nawet II wojny światowej, patrząc na panoramę podziemia, na drugą
Czyli porzućcie nadzieję, jeśli chodzi o wspólne obchody.
na czas II Rzeczpospolitej, spory między endekami, Piłsudczykami. Spór jest czymś naturalnym w społeczeństwie.
I dziś mamy spór, panie prezesie, między innymi o dezubekizację, o przepisy, nad którymi pracuje właśnie parlament. Co one oznaczają dla Instytutu Pamięci Narodowej?
No, one oznaczają <clears throat> dla Instytutu Pamięci Narodowej z pewnością bardzo dużo pracy, ponieważ To nasi archiwiści, jeżeli taka będzie wola ustawodawcy, będą musieli te tysiące personalnych teczek sprawdzić i
Ale właśnie, będą sprawdzać, będą weryfikować, analizować, będą pracę tych osób, czy po prostu będą tylko sprawdzali tożsamość? Na czym będzie polegała ta praca?
nie, no to wszystko zależeć będzie od ustawy, od woli ustawodawcy. Jak będzie gotowa ustawa, to udzielę dokładnej odpowiedzi na ten.
Projekt przewiduje, że IPN w terminie 4 miesięcy od dnia otrzymania wniosku będzie przekazywać do ubezpieczyciela informacje o przebiegu służby wskazanych funkcjonariuszy w organach bezpieczeństwa państwa. Czy to oznacza...
No to sam sobie pan odpowiedział na to pytanie.
No nie do końca rozumiem, być może nie mam takiego doświadczenia jak pan, panie prezesie. Czy to znaczy, że każdy będzie indywidualnie weryfikowany, sprawdzany, jeśli chodzi o przebieg służby?
Tak, tak.
Panie prezesie, a kiedy ekspertyza grafologiczna w sprawie Lecha Wałęsy?
Z tego, co wiem, do 31 stycznia.
No, pytaliśmy o to w RMF FM pod koniec października, kiedy pan był naszym gościem i mówił pan wtedy, że biegli będą gotowi około 15 listopada.
Ale no to proszę biegłych z Instytutu Zena zapytać.
A co się stało? Pan jako prezes na pewno pytał.
Te materiały są poza Instytutem Pamięci Narodowej. Ja mogę powiedzieć, że ja jestem zaskoczony zmianą tego terminu, wydłużenia tego terminu, bo to jest zbyt ważna sprawa dla opinii publicznej. Opinia publiczna czeka na <clears throat> tą ekspertyzę i nie wiem, bo teraz został podany termin 31 stycznia.
Jeśli chodzi o opinię biegłych, a sama ekspertyza od tego momentu, kiedy może powstać?
Biegłych, tak.
To już będzie gotowa ekspertyza.
Znaczy nie, no to już będzie tak, to już będzie.
A to, że Lech Wałęsa nie zgodził się dać swojego podpisu do ekspertyzy, cokolwiek zmienia w tej dacie?
No myślę, że nie.
Prezes Instytutu Pamięci Narodowej jest naszym gościem. Rozmawiamy dalej na rmf24.pl i w serwisie interia.pl. Zapraszam. 13 grudnia prezes Instytutu Pamięci Narodowej dr Jarosław Szarek jest naszym gościem. Apelował pan do marszałków województw, prezydentów i burmistrzów miast, jak co roku w ostatnich latach, żeby o 19:30 w oknach urzędów pojawiały się świece, tak jak kiedyś w ramach gestu solidarności na Zachodzie w Wigilię 81 roku. Jaki jest odzew na apel Instytutu Pamięci Narodowej?
Dość spory, tylko to nie dotyczy, to dotyczy ludzi indywidualnych, nie zawsze <clears throat> ten odzew jest duży, jeżeli chodzi o instytucje. W tym razem tego roku skierowałem list właśnie do przedstawicieli <clears throat> administracji, do <clears throat> samorządowców. To ma być wyraz pamięci o ofiarach stanu wojennego. Jak wiemy,
Czyli dobrze rozumiem, że jest tak, że ci indywidualni ludzie, mieszkańcy wystawiają świece w oknach, a już w urzędach się to nie zdarza.
tak, często tak, czy w internecie są takie akcje solidaryzowania się z tym światełkiem wolności.
To jest forma oddania hołdu wszystkim ofiarom stanu wojennego, ponieważ pamiętamy, że sprawcy niestety mimo wielu lat po 89, która możliwość przynajmniej symbolicznej odpowiedzialności za to, że doprowadzili do stanu wojennego, uniknęli odpowiedzialności.
No właśnie, w sprawach dotyczących
Dzisiaj elementem właśnie sprawiedliwości jest pamięć.
różnych czynów z okresu stanu wojennego, dzięki pracy prokuratorów Instytutu Pamięci Narodowej skazano 36 osób, ale akty oskarżenia dotyczyły jeszcze kolejnych 100 osób. Pan jako historyk i prezes IPN-u skupia się na tych 36, których udało się osądzić, czy raczej patrzy na tę setkę nieosądzonych, nieskazanych?
Znaczy ja przede wszystkim patrzę na dużą pracę prokuratorów, te śledztwa, które oni prowadzą, mimo że część z nich nie kończy się postawieniem osób, przeciwko którym były skierowane aktem oskarżenia, są bardzo ciekawym materiałem historycznym. To prokuratorzy mają możliwość dotarcia do takich świadków, wydobycia takich zeznań, do których normalny historyk nie ma możliwości.
Ale jeśli ktoś słyszy, 100 osób nie udało się skazać,
I to jest cenne, i to jest cenne źródło dla pracy historycznej, bo niektórzy właśnie kwestionują, no po co prowadzić <clears throat> śledztwa wobec osób, których teraz takie duże śledztwo Instytutu Pamięci Narodowej podejmuje wobec sprawców operacji polskiej NKWD w 1937 roku, czyli śmierci od, jak niektórzy oceniają, 111 do 200 tysięcy naszych rodaków, którzy zostali pod...
to co może dać to śledztwo po latach?
To śledztwo może dać po latach, że dotrzemy do nowych dokumentów, do których historyk, pracownik Instytutu Pamięci Narodowej może nie dotrzeć. Natomiast prokuratorzy mają pewne instrumenty, dzięki którym mogą te materiały wydobyć.
Mówiliśmy o pamięci jako fundamencie. No i przy okazji takich rocznic jak ta spoglądamy w sondaże i dowiadujemy się z nich, że ponad połowa, 58% pytanych nie potrafi wskazać daty wprowadzenia stanu wojennego. Co oznacza dla pana taki wynik badań opinii publicznej?
Znaczy myślę, to jest, no, z pewnością to jest porażka przede wszystkim polskiej szkoły. Porażka polskiej szkoły, ale myślę to, że bo pan redaktor nie wskazuje, ile osób potrafi wskazać właśnie 13 grudnia.
W tym roku 42%.
No właśnie i to myślę, że to jest duża zasługa Instytutu Pamięci Narodowej, wielu lat pracy Instytutu Pamięci Narodowej, że jednak 42% Naszych rodaków potrafi wskazać, czym jest
To powiem przekornie, w latach 90. jednak było więcej tych osób, które potrafiły, niż jest dzisiaj.
W latach 90.
Mimo pracy IPN-u.
było, w latach 90. było ten okres od 13 grudnia był bliższy. Pamiętajmy, że to jest, to jest 35 lat, to jest całe pokolenie, 35 lat.
Więcej tych, którzy pamiętali te wydarzenia po prostu. Dziś rzeczywiście młodzież nie pamięta. No ale IPN pracuje, a w sondażach dominują ci, którzy mówią, że wprowadzenie stanu wojennego było uzasadnioną decyzją. Przy czym 10% uznaje, że to była w pełni uzasadniona decyzja, 33%, że raczej uzasadniona, 28% mówi, że nie było uzasadnienia.
We wszystkich dokumentach dotyczących przygotowania stanu wojennego autorzy stanu wojennego ogromną rolę przedkładali na działania propagandowe. To miał być jeden z fundamentów powodzenia stanu wojennego. Oprócz operacji wojskowo-milicyjnej.
I ta propaganda wciąż działa dzisiaj?
Tak, proszę, panie redaktorze, w 1989 roku przy ówczesnym prezydencie Wojciechu Jaruzelskim został powołany specjalny zespół programujący, który miał zająć się przygotowaniem ósmej rocznicy stanu wojennego. Jak to przedstawiać? Mianowicie akcentować kwestię sowieckiej interwencji, akcentować to, iż stan wojenny uchronił nas przed chaosem, przed upadkiem gospodarki, mimo że było zupełnie, zupełnie odwrotnie. Ten zespół był tak sprawny, miał takie wpływy, że w tym czasie, że te tezy jego przez wiele lat, lat 90. wielokrotnie powtarzano. Ja przypomnę, że w czasach prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego, ja już nie pamiętam, kto był rok, ale jego rzecznika zapytano, jaką datą jest 13 grudnia. Jego rzecznik odpowiedział, nie wiem, nieważne. Wczoraj pan prezydent miał imieniny, to jest ważniejsza data.
A dziś ponad połowa, bo 57% ankietowanych uważa, że stan wojenny uchronił Polskę przed interwencją Związku Radzieckiego.
Więc no, dokumenty świadczą zupełnie co innego. To jest też praca do wykonania przed Instytutem Pamięci Narodowej.
Pan w czasie stanu wojennego uczestniczył w pomocy internowanym, więzionym, kolportował i drukował podziemną prasę. Gdzie zastała pana informacja o tym, że wprowadzono w Polsce stan wojenny?
W domu powiedziała mi o tym moja mama, budząc mnie, że jest stan wojenny.
A kiedy wspomina pan ten czas, po 35 latach, to jest taki zapach, smak, takie słowo, zdanie, które pan z tamtego okresu zapamiętał i nosi w pamięci do dzisiaj?
Czy to jest rozmowa z jednym z górników z kopalni Manifest Lipcowy, który opowiadał, jak przyjechał po strajku i trzęsły mu się ręce cały czas jeszcze, ponieważ do nich strzelano z ostrej amunicji. Górnicy, ludzie twardej pracy, codziennie ryzykujący życiem, zjeżdżając na dół. Bo pamiętajmy, że pierwszy raz milicja użyła broni 15 grudnia w przeddzień Wujka.
Wujka.
I to był cud, że na kopalni ówczesny Manifest Lipcowy, dzisiaj Zofiówka, nikt nie zginął. Ale
No, w Wujku już tego cudu nie było niestety.
tam strzelano i tam było wiele osób rannych, nikt śmiertelnie. I opowieść tego człowieka, te trzęsące ręce, gdy opowiadał, widział, jak koledzy obok padali, to jest taki jeden z obrazów, które pozostaną.
Wspomnienie o grudniu 1981 roku, 35 lat później. Bardzo dziękuję. Prezes Instytutu Pamięci Narodowej, dr Jarosław Szarek.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.